Jak przestać idealizować kogoś, kto odszedł? To jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie robi się po rozstaniu, bo tęsknota lubi zakładać różowe okulary. Kiedy ktoś znika z naszego życia, mózg robi coś bardzo podstępnego. Wycina trudne wspomnienia, a zostawia tylko te najpiękniejsze. Tworzy z tej osoby wersję, która nigdy nie istniała. Nie idealizujesz jego, idealizujesz uczucie, które chciałaś mieć. Pierwszy krok: zobaczyć całość, nie tylko fragment. Przypomnij sobie nie tylko momenty czułości, ale też te, po których płakałaś. Nie tylko obietnice, ale też ich niespełnienie. To nie jest czepianie się. To przywracanie równowagi. Drugi krok: odróżnij tęsknotę od tęsknoty za osobą. Często brakuje nam nie człowieka, ale emocji, które przy nim czuliśmy. Poczucia bycia ważną, widzianą, potrzebną. To są potrzeby, które możesz spełnić również w innych relacjach, nie tylko w tej jednej. Trzeci krok. Zdejmij z siebie odpowiedzialność za to, co nie wyszło. Idealizacja często wynika z myśli: gdybym była lepsza, on by został. To nieprawda. Jeśli ktoś chciał odejść, zrobił to dlatego, że tak wybrał, nie dlatego, że czegoś ci brakowało. I ostatnie. Przestań patrzeć na przeszłość jak na utraconą przyszłość. To, że ktoś odszedł, nie znaczy, że zabrał ci szczęście. On zabrał tylko swoją wersję przyszłości, a ty możesz stworzyć własną, lepszą, mądrzejszą i bardziej prawdziwą. Idealizacja kończy się wtedy, gdy zaczynasz widzieć fakt, gdyby ta osoba była naprawdę tą właściwą, nie musiałabyś o nią walczyć w swojej głowie.